Cześć, z tej strony Rico, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Chcę wam pokazać teraz mój domek, który nie jest jeszcze full skończony, ale już można w nim mieszkać. Klikam F5 i oto on. Nie jest jakiś super, ale mi się podoba, muszę powiedzieć. No to teraz was wprowadzę tutaj. Tutaj mamy jakieś skrzynki. Jeszcze nie przeniosłem wszystkich rzeczy. Łóżeczko. Ale jeszcze się te rzeczy przeniesie. Tutaj jest taki strych. Można wyjść na dach. I tutaj mam plan zrobić panele słoneczne. Taką linię paneli słonecznych. Tylko że to będę musiał pójść do Netheru, żeby zdobyć kwarc. A na razie nie pójdziemy. Tutaj będzie piwnica, ale na razie jeszcze nie zrobione. Wszystko na spokojnie. Pójdziemy od razu spać. I teraz pokażę wam, co się tutaj zmieniło, bo troszeczkę pograłem. Tutaj zasadziłem drzewka, ale już były. Tutaj zrobiłem farmę zboża, ziemniaków i melonów. Niektóre już można zebrać nawet. I od razu posadzimy. Uwielbiam ziemniaki w tej grze, ponieważ jeśli je upieczemy, to są one bardzo pożywne. Tutaj zbiorę to wszystko, jak już wyrosną wszystkie. I tutaj powiększyłem farmę krów. Dobra, bo przyda się mięsko i skóra też się przyda. Już trochę ich jest. Myślę, że około 20. I powiększyłem też płotkami tutaj. I rozmnożyłem trochę. Przyda się nam teraz trochę pszenicy, żeby ich rozmnożyć. Dobra. Zbierzmy trochę. Albo zbierzmy wszystkie te wyrośnięte od razu. Dobra. To będziemy mieć tutaj dużo pszenicy z tego. 32 pszenicy. No to bardzo dobry wynik jest. Karmimy. Chyba już wszystkie nakarmiłem.
Dobra, wszystkie. I one się tutaj będą rozmnażać i jak będzie ich trochę więcej, to wtedy... Co jest? Czego tu jest otwarte? Okej. Jak będzie ich tutaj więcej, to sobie kilka zabijemy. Dobra. Teraz się chyba A, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Tutaj mamy sporo trzciny, ponieważ zasadziłem dookoła. Możemy ją teraz zebrać. Bo trzcina też się przyda i będziemy mogli też nią handlować. No i zrobiłem też mapę. I właśnie będzie trzeba ją powiększyć jeszcze raz. Na trzeci poziom, bo teraz jest na poziomie drugim. Dobra, myślałem, że wyszła. O. Dobra. Teraz będzie trzeba się zająć przenoszeniem rzeczy. Ale też... Bo mamy tu bardzo dużo kobla. To dobra. Będzie można część też w sumie zostawić. No i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. 35 terakoty. Kurczę, nie wziąłem kości. Dobra, tutaj odłożymy to. To wszystko przerobimy, mi się wydaje. I jeszcze zbudujemy sobie tutaj własny stół kartograficzny, żeby był. Będziemy przy nim pracować. I od razu mapkę sobie powiększymy jeszcze raz. Nie można jej nazwać tutaj. Szkoda. No dobra, bo na następny poziom już nie ma sensu, ono już będzie zbyt... No nie będzie nic widać na niej. Dobra. Jeśli chodzi o tego bibliotekarza naszego, to jemu się ciągle zmieniają te... Codziennie mu się zmieniają no, trade'y jego. Więc, o, właśnie, mamy... A nie, dobra, nie chcę z nim handlować, bo chcę, żeby się jeszcze zmieniły. A jak z nim zahandluję chociaż raz, to już się nie będą zmieniać.
No dobra. W sumie mam pomysł. Albo z tym się można pohandlować trochę. No dobra. 7 emeraldów za mapę? Naprawdę? Co ty sprzedajesz? Nic. Nie mogę kupić u ciebie za te emeraldy 2. No dobra. Bierzemy kości. 4. Dobra. Bardzo chciałbym znaleźć pająki, żeby zrobić sobie w końcu łuk. Ale w ogóle nie spotkałem żadnego pająka jeszcze. Chyba będę musiał pójść na jakieś polowanie w nocy. I jedzonko też mi się kończy. Dobra, mamy kości, przerabiamy na mączkę. I to przerabiamy na barwnik. Dobra. 6 barwników. Jeszcze mało. A nie, dobra, nie mało. I tutaj sobie będziemy wykładać tym podłogę. I myślę, że w następnym odcinku już ogarniemy Enchanting Table i książeczki wszystkie. Aha, nie mam miejsca na cobblestone'a. Tu jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Dobra, to jeszcze jedno tutaj. I tak nam zabraknie tej terakoty, ale trudno. Będę musiał jeszcze raz pójść po glinę. Ciągle chodzę po tą glinę i jeszcze mało. Nie, tego nie. Dobra. I tego dirta też tutaj zniszczymy. Wow, dlaczego tu... Aha, widocznie to nie zostało zalane. Dobra, i tu pewnie tak... Tutaj. Zobaczymy, czy tu też. Tak. Dobra.
Teraz tutaj te trzy. Dobra. Odłóżmy sobie tych rzeczy trochę, bo jest ich za dużo. Już mi się skończyła terakota, to teraz tutaj rozkopujemy. Kurczę, z każdej strony spadło. Dobra. I jeszcze jeden bok. I robimy z cementu. Tutaj trzeba będzie zrobić w ten sposób. I tutaj też. Na następny odcinek postaram się ogarnąć wszystkie biblioteczki, żeby można było enchantować za 30 level. I ogarniemy sobie wtedy enchant fortuny na kill off i pójdziemy sobie do kopalni po diamenty wtedy. No i tutaj zabrakło trochę. Dobra, noc jest. W tym czasie mogę sobie sprawdzić, ile odcinek trwa. Dobra, i myślę, że <clears throat> zaraz zajmiemy się skrzynkami.
Dobra. 27 level już mam. Zaraz będzie 30. Tutaj mam żwir. A piasku prawie nie mam. To znowu robimy szybką akcję piasek. Co tu jest? Nic. Wow! I wszystko spadło. To było spektakularne. Dobra, wystarczy. Bo tam mało brakowało. A i właśnie mam pomysł jeszcze zrobić farmę kurczaków. Gdzieś tutaj obok. I wtedy będziemy mieli dużo mięska. Dobra. 16 cementu. No i mamy wszystko zalane. Mamy beton. I teraz jakby to zrobić? Skrzynka. Skrzynka. Chwila. Jakby to był blok, skrzynka, blok, skrzynka, blok. Tak by trzeba było zrobić. I to by miało sens. Czyli nie byłoby tu za wiele skrzynek. Ale można by też zrobić skrzynka. Dobra, mam lepszy pomysł. Tylko nie mam siekiery. Trzeba szybko zrobić. Mam siekierę. Chociaż tu i tak będzie dużo tych skrzynek.
Dobra, zrobimy tak po prostu. I mi się skończyło drewno. Dobra. To trzeba będzie przepalić. A, właśnie. Pokażę wam najlepszy sposób, jak zaoszczędzić węgiel. To znaczy zaoszczędzić. Zmniejszyć jego zużycie nawet do zera. Naprawdę jestem głodny. To pójdę skraftować chleby. Bo już biegać nie mogę. Dobra, dwa wystarczą. Pokażę wam taki sposób. Mamy glony. Zbieramy. Najlepiej nie obcinać z dołu, żeby jeszcze rosły w górę. Bo one są tak przydatne. Zobaczycie zaraz, że nie mieliście pojęcia nawet, jak one są przydatne. Trochę ich tu zbiorę. A mogę sadzić? Wow, mogę sadzić. Dobra, starczy. Troszkę tego mamy. Ale to jest i tak mało. Jeszcze trochę zbierzemy. Ale fajny dźwięk jest, jak się to zbiera. Dobra. Tak, żeby było kilka staków i zobaczycie, o co mi chodzi. Bardzo się cieszę, że to dodali do Minecrafta. Ten sposób. I można z tego zrobić niezłą przepalarkę. Ale my na razie przepalarki robić nie będziemy, tylko... No, zobaczycie zaraz. Dobra. Ile tego mamy? No, 3,5 staka. Dobra.
I patrzcie, lecimy sobie do piecyka. O, już arbuz wyrósł. Posadzimy sobie tu, żeby było ich więcej. Dobra. Bierzemy to. I to jest teraz... To był mój główny cel odcinka, żeby to pokazać. Tylko mam za dużo rzeczy. Dobra, patrzcie. Na razie potrzebujemy węgla. Przepalamy wodorosty. Tak to się nazywa. Ja na to mówię glony, bo krótsza nazwa. Przepalają nam się glony. Mam jeszcze kobla? Mam. To zrobimy drugi piecyk. I patrzcie na to. Mamy wysuszone glony. Dobra, tutaj też trochę przepalimy. I zobaczycie, co się dzieje. Tutaj mam pomysł zrobić tak, żeby... Ale to już jak wejdziemy do netheru. Żeby zrobić lampy. Damy 4 lampy. Będą świecić wtedy i na strychu, i na dole. Zasilimy wszystko, połączymy wszystko redstone'em i zasilimy tymi, no, detektorami światła słonecznego. Patrzcie, mamy. I teraz zamieniamy sobie to na bloki. I tymi blokami przepalamy następne. To jest najlepszy sposób na to, żeby nie używać węgla. Tylko na pochodnie jest potrzebny. A tak można korzystać po prostu z tego, że przepalamy wodorosty tymi blokami suszonych wodorostów i później blokami suszonych wodorostów przepalamy co chcemy. Na przykład mięsko. Zobaczcie.
A, bo to jest upieczony dałem, co? Chwila. O. Widzicie? Przepala się. I to nawet ma dużo tej, na długo starcza. Więc to jest naprawdę fajny sposób. Podkładam dalej. Albo nawet tutaj wkładamy. No i mamy darmowy węgiel tak naprawdę. I patrzcie, to się jeszcze, no, dopiero teraz schodzi. To działa naprawdę długo. Jak ogarniecie sobie to, to nie potrzebujecie węgla. No, oczywiście na pochodnie tylko będzie potrzebny, ale i tak najwięcej schodzi go na przepalanie. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania następnych. Do zobaczenia. Cześć!